Jezus przekazuje swoim uczniom przykazanie miłości. I to przykazanie ma w tej Ewangelii swój specyficzny kontekst. Dokonuje się w czasie Ostatniej Wieczerzy. Z tym samym Jezus zostawia nam piękną sugestię, że właśnie Eucharystia, właśnie udział w Eucharystii taki żywy, pełny, staje się dla nas takim źródłem siły, mocy do tego, żeby kochać, żeby kochać przyjaciół żeby kochać też nieprzyjaciół. Drugim ważnym kontekstem przykazania miłości, które zostawia Jezus, jest, jest fakt, że wypowiada je jakby pomiędzy dwoma zdradami. Chwilę wcześniej czytamy opis zdrady Judasza. Za chwilę po tych słowach, wypowiedzianych przez Jezusa, następuje zapowiedź zdrady Piotra. Nasza zdrada, nasza grzeszność, nasza kruchość, nasza słabość nie przeszkadza nam w miłości. Możemy kochać z całą świadomością naszej kruchości, z całą świadomością naszych, naszych wad, naszych grzechów i również zdrad, które, które niestety nam w życiu towarzyszą. Jezus w ten sposób mówi nam: miłość nie zatrzyma nawet naszych grzech. Możemy kochać nawet z całą pełną świadomością własnej kruchości, grzeszności i nas do takiej miłości zaprasza.